Siemanko, witam wszystkich serdecznie. Jeśli kiedyś widzieliście jakiegoś shorta, na którym jakiś dziwny typek krzyczał, że gra Gambit Szopa. Oho, Gambit Szopusia. Ej, ej, ej! Patrzcie to! No way! Arena Kings! Tu tworzymy historię Gambit Szopusia. Tworzymy historię Gambit Szopusia. Mat w jednym. Mat w jednym! To jest moje autorskie! Po czym dawał mata kilka ruchów lub rozwalał oponenta, no to najprawdopodobniej widzieliście mnie i widzieliście to, co stworzyłem ostatnio z moimi widzami. Mianowicie, w Caro-Kannie, przejdźmy od razu do rzeczy, bo tutaj nie ma nad czym się zastanawiać.
Oczywiście, że jest nad czym się zastanawiać. Dwa disclaimery. Pierwsze, ja jestem zawodnikiem 1900 elo na czeską, a nie żadnym utytułowanym szachistą. Dlatego nie przedstawię wam tego debiutu w jakiś wspaniały sposób z teorią do 20 ruchu i powiem wam, że tutaj są takie taktyki, tu są takie taktyki, tu są takie taktyki. No nie jestem takim zawodnikiem jeszcze przynajmniej. Po drugie, ten debiut to jest poświęcenie skoczka w 8 czy 9 ruchu, więc to nie jest dokładne granie. Na pewno nie odda na klasykach, nie odda na rapidach, no bo po prostu wasi przeciwnicy będą mieli czas, żeby się zastanowić, żeby skontrować was. To jest debiut do grania na bulletach, to jest debiut do grania na blicach maksymalnie. To jest debiut, w którym wykorzystujemy to, że znamy linię, a oponent nasz zupełnie nie wie, co się dzieje. I po prostu wykorzystujemy to, że on się pogubi w tym czasie. Czarny ma bardzo trudne ruchy do znalezienia, które nie są oczywiste w minutę czy w półtorej minuty do znalezienia. I to jest nasza przewaga, że znając tę linię, możemy ją wykorzystać i po prostu atakować, mimo że mamy materiał mniej. Wracamy do odcinka.
W Caro-Kannie po E4, C6, D4, D5 znamy wszyscy i lubimy motyw z Alien Gambitu, który bardzo często promuję na swoich materiałach. Jednakże czarny po wybiciu tak bardzo ostatnimi czasy spotkałem się z tym. Czarny nie chce wchodzić w motyw z Alien Gambitu, czyli po tym, po tym, tutaj, po tym, poświęcenie skoczka. Zawodnicy już tak bardzo się tego boją, że częściej spotykany jest ruch gońcem na F5. Ludzie grają gońcem na F5. W idei Alien Gambitu po takim ruchu cały czas idziemy skoczkiem na G5, jednakże ludzie tak bardzo boją się poświęcenia, że grają gońcem na F6. I tutaj zaczynają się schody. Schody tylko w cudzysłowie dla białych, ponieważ gramy skoczkiem na pole F3 i czarny, najbardziej instynktowny ruch dla czarnych to jest tutaj H6. I w tej pozycji złapcie się, bo będziecie normalnie spadać z krzeseł. Nie ma jednego poświęcenia tego skoczka, nie ma dwóch poświęceń tego skoczka, nie ma trzech poświęceń tego skoczka.
Nie ma czterech poświęceń tego skoczka, jest pięć różnych poświęceń tego skoczka. Co prawda dwa z nich doprowadzają do tej samej pozycji. Ja pokażę wam zaraz jedno z tych dwóch, natomiast powiem wam pokrótce o trzech pozostałych. H3? A, normalny człowiek według Michałka zagra skoczek H3. Jest to zdecydowanie najbardziej promowana linia przez komputer i jak widzimy, aż 66% partii zostało zagranych skoczek H6. Jednakże w tej pozycji, po pierwsze, jak pewnie już zdążyliście dowiedzieć się, usłyszeć, powstał ostatnio Gambit Marsjański, który też kojarzę od już kilku dobrych miesięcy, ale Viti na niego oficjalnie wpadł, więc oddajmy mu cześć. Gambit marsjański polega na tym, że gramy skoczkiem na E6, po wybiciu gramy skoczkiem tutaj i bardzo ciekawe pozycje powstają. Jeśli ktoś chce poznać Gambit marsjański, to na pewno odsyłam do Vitiego Aliena. Natomiast w tej pozycji są jeszcze cztery inne poświęcenia skoczka. Pierwsze z nich, którego nie będę omawiał, bo uważam, że jest najbardziej ryzykowne, to skoczek bije na F7 tak czy inaczej. Mimo że czarny zrobił wszystko, aby tego poświęcenia nie było, tak czy inaczej możemy je poświęcić. Czarny wybija, gramy sobie tutaj i tu jest bardzo dużo motywów, natomiast nie o tym dzisiaj rozmawiamy. Kolejne poświęcenie tego skoczka to jest goniec D3. Goniec D3 jest o tyle ciekawym wariantem, że tutaj oczywiście wisi skoczek, ale ktoś może sobie pomyśleć, że a, trącę bicie gońca. Jak widzicie, silnik już tutaj pokazuje, że jest lepsza białych. To więcej, bo my widzimy wizualnie plus 1,7. Tak prawie naprawdę w tej pozycji już jest plus 4. Bo zobaczcie, że po biciu skoczka najlepszym ruchem nie jest odbicie, po biciu skoczkiem, przepraszam, najlepszym ruchem nie jest odbicie, tylko jest wtrącenie hetmanem, które praktycznie nikt wam na takim elo normalnym by nie zagrał. No nie? A już tym bardziej na partii bulletowej. Do tego zaraz przejdę. Zobaczcie, że po biciu królem skoczka dostajemy już pozycję plus 4, rozwijamy figury i tutaj patrzyłem na to, naprawdę białe rozjeżdżają i mogę wam już powiedzieć, zaspoilerować trochę, że ruch goniec D3 będzie w mojej kolejnej analizie i również, tak samo jak Gambit Szopa zaraz, przedstawię wam go kiedyś na moim YouTubie. Więc zostawcie subskrypcję. A, dobra. Zobaczcie, 5 poświęceń skoczka. Pokazałem wam już 3 poświęcenia. Gambit marsjański, skoczek F7 i goniec D3. Jedno z tych poświęceń to jest skoczek H4, ale skoczek H4 to jest taki trochę gorszy szop. To jest taki trochę gorszy gambit Szopa, bo zobaczcie, że no, mainline jest taki, że po biciu bijemy, I doprowadzamy do takiej pozycji, ale zobaczcie, że jest to, i zaraz wam pokażę, identyczna pozycja jak w Gambicie Szopa. Ponieważ w Gambicie Szopa gramy skoczkiem na E5. I czym się różni skoczek E5 od skoczek H4? Tym, że w tej pozycji nie można dopuścić do niezbicia. A po skoczek H4 tam widziałem, że są jakieś warianty bez bicia, że tutaj czarny mógłby nie bić. Mógłby nie bić teoretycznie. Więc żeby mieć pewność, że nasz skoczek zostanie zbity, gramy skoczek E5 i w tej pozycji czarny musi wybić. Pozdro YouTube, też czekamy na koniec. <laughs> Dobrze, więc dochodzimy do momentu, w którym czarny bije, my bijemy tutaj tego gońca, doprowadzamy do pozycji, gdzie czarny po pierwsze ma tramwaj pionowy, po drugie ma gońca w więzieniu, który nie wychodzi, bo ten pion, jak się zaraz okaże, czasami jest taki shady, nie? Że ruch tym pionem czasem może być dobry dla czarnego, czasem może być bardzo, bardzo zły. Doprowadzamy do pozycji, gdzie po prostu czarny nie bardzo ma jak rozwijać tutaj te swoje figury. Ta wieża nie zobaczy połączenia z drugą wieżą bardzo szybko. Goniec F8 to jest trup w swojej trumnie. Dokładnie, trup w swojej trumnie, Michałku. Współczuję komuś, kto to ogląda na YouTube. <laughs> Dobrze. I teraz, jak już wiemy, jakie są mniej więcej słabości w obozie czarnych. Słabości w obozie czarnych to tramwaj, słabości w obozie czarnych to są te nierozwinięte figury. Słabości to jest to, że czarny najprawdopodobniej będzie roszował w długą, a zobaczcie, że tutaj już mamy otwarte dwie przekątne na tego króla, które będą bardzo istotne, bo zobaczycie, że po tych przekątnych często będzie tak zwany Boden's Mate tutaj wykonywany. Dobrze, to gramy jako biały. Co gramy białymi? Białymi mamy dwa główne ruchy. Dwa główne ruchy. Jak sami widzicie, Lichess na strzałką prowadzi goniec C4. I to jest ruch, który ja bym rekomendował. Słuchajcie, to jest ruch, który ja rekomenduję. Drugim ruchem, również polecanym, jest goniec D3 od razu z atakiem tutaj na skoczka. Zobaczcie, że goniec D3 jest o tyle ciekawym ruchem, że jak czarny, ale to tutaj mówimy o totalnych amatorach, którzy zagrają skoczek D7, no to podstawiają mata w jednym. Widzimy piękny mat gońcem, król jest skrępowany, uduszony, sam siebie udusił. Nikt tak nie zagra, aczkolwiek mówiąc, że nikt tak nie zagra, jest to trochę hiperbola, ponieważ ja rekomenduję ruch goniec C4. I uwaga, już wam pokazuję, że zagrałem kiedyś partię. Jest to partia z moich Arena Kingsów z zawodnikiem 1600. Zobaczcie, że poszedł Gambit Szopa, już wam pokazuję. Poszedł Gambit Szopa Prawda? Poświęciliśmy skoczka, zagraliśmy goniec C4 i zawodnik 1600 w tej pozycji podwalił mata w jednym. Po prostu podwalił mata w jednym, daliśmy mata w jednym i się cieszyliśmy szybką wygraną. Takie wygrane też wam się będą zdarzały. 1600 elo z chipsów? Dokładnie, Kacper, to jest 1600 elo z chipsów, ale tacy naprawdę się będą zdarzali. I jeśli oglądasz mnie, widzu, i masz, nie wiem, 1200 elo, chcesz się rozwijać, ale lubisz grać takie nie do końca poprawne szachy, bo dla ciebie szachy to jest rozrywka. Nie traktujesz tego tak, że musisz, o Jezu, grać najpoważniej, najdokładniej jak tylko się da i co partię podwyższać swoje efektywności i dokładności, to Gambit Szopa jest dla ciebie. Chodzisz, masz agresywną partię, święcisz skoczka, challenge'ujesz się tak naprawdę, żeby zobaczyć swoją jakość szachisty w tej partii. Dobra, wróćmy na chwilę do analizy, bo chciałem wam jeszcze pokazać tę piękną skuteczność. Zobaczcie, co prawda zostały zagrane tylko 54 partie na Lichessie, ale 70 z nich wygrały białe. 70 z nich wygrały białe i to nie jest przypadek. Średni ranking 2266. To nie jest przypadek, że 70% partii po goniec C4 wygrywają białe. Dobrze. Przejdźmy do mięsa. Przejdźmy do mięsa, a mianowicie, co grać czarnymi po goniec C4? Albo raczej, co grać białymi na odpowiedzi na goniec C4. Jak widzicie, silnik promuje zagranie skoczek A6. Skoczek A6 to jest o tyle ciekawy ruch, że gwarantuję wam, dosłownie gwarantuję wam, że w partiach rankingowych z ludźmi, którzy nie znają Gambitu Szopa, nigdy nie zobaczycie skoczek A6. Skoczek A6 mogą wam zagrać ludzie, którzy zobaczą ten film. Zobaczą ten film i będą wiedzieli, że oho, silnikowo skoczek A6 jest najlepszą odpowiedzią. Ale co z tego, że skoczek A6 jest najlepszą odpowiedzią, jak ten skoczek nie ma idei dokładnej. To nie ma idei, że ten skoczek tu jest świetnie umiejscowiony. Zobaczcie, że to jest lekka pułapka, bo biały by mógł sobie pomyśleć, zbijmy skoczka, zniszczymy mu strukturę pionową. To tak nie działa. Jak weźmiemy skoczka, hetman gra na pole A5 i gdy zasłonimy się przed szachem, hetman odbija, struktura pionowa jest zachowana, hetman wychodzi, zobaczcie, że już odcina nam roszadę i tutaj nie jest to dobra pozycja dla białych, dlatego nie wybijamy tego skoczka. Zobaczcie, że po skoczek A6 gramy sobie klasyczne ruchy z Gambitu Szopa. Co to znaczy klasyczne ruchy z Gambitu Szopa? Pierwszy klasyczny ruch, drugi klasyczny ruch, trzeci klasyczny ruch, czwarty klasyczny ruch. Takie ruchy chcemy grać w tej pozycji. Tutaj jeszcze będzie motyw z graniem hetman na pole B3, ale zaraz wam to wyjaśnię. Dobrze, znając już motywy, gramy sobie hetmanem na pole D3. Oni będą się rozwijać, najprawdopodobniej hetman tutaj. Wtedy my możemy sobie wziąć po prostu piona. I tak jak mówiłem, rozwijamy się, patrzymy tę pozycję. Dlaczego tutaj nie gramy hetmanem na pole B3? Otóż trzeba sobie powiedzieć kilka faktów. Nie chcemy białymi wymieniać figur. Hetmany wymienione sprawiają, że najprawdopodobniej przegrywamy partię. Jak oddamy któregoś z gońców, najprawdopodobniej, chociaż to akurat nie jest takie pewne, bo możemy gońca wymienić fajnie, przegrywamy partię, jak źle oddamy. Więc dlatego nie gramy tutaj hetmanem, ponieważ wchodzi po prostu szach i my musimy wymienić hetmany w tej pozycji. Prawda? Prawda. Dlatego teraz sobie po prostu bijemy piona, poskoczek, gramy sobie roszadę, chillujemy bombę, zaraz gramy drugą wieżą do środka i atakujemy, atakujemy. Zobaczcie, że tutaj bardzo długo nie będzie roszady, bardzo długo. Jak zagra roszadę w tym momencie, no to my już to wykorzystujemy. Zobaczcie, że mamy ruch wieżą tu, ta wieża może wjechać tutaj za moment. W momencie, gdy czarny pchnie tego piona, to my zawsze możemy zagrać tutaj z atakiem takim, potem wymienić tu z atakiem takim i się będziemy rozwijać. Naucz widzów robić krótką roszadę, ale my nie zawsze chcemy grać tu krótką roszadę. Zobacz, że w tej pozycji jakbyś zagrał krótką roszadę, podwalasz mata w jednym, nie? Dobrze. To jest główna nasza idea. Jakie będą najczęstsze ruchy? Zobaczcie tak. Jeden z ruchów, który kiedyś został mi zagrany, to jest E6. I po E6 bijemy tego piona. Bijemy tego piona. Zobaczcie, że takie ruchy nie działają, bo my sobie po prostu gramy roszadę. Nie można bić gońca, bo wchodzi związanie. Więc tego piona po prostu możemy zbić. Teraz tak, po skoczku tu lub po skoczku tu zawsze gramy hetman D3. Hetman D3, żeby atakować to pole. Zobaczcie, że w tej pozycji grozi mat w jednym. Jak się bronić? Tych obron nie ma za wiele, ponieważ albo trzeba zrobić ruch skoczkiem tu, no nie, i wtedy wybijamy, deroszujemy króla i go już tu rozjeżdżamy po tych ruchach, albo trzeba ruszyć się hetmanem w tę stronę, w dowolny ruch tutaj, no nie, żeby po szachu, który damy, król mógł odejść. Kolejny ruch, który trzeba wziąć pod uwagę, to jest hetman D6. I hetman D6 w mojej ocenie zobaczycie najczęściej. Hetman D6 zobaczycie najczęściej. Po nim gramy hetman D3 z planem, żeby w przyszłości zagrać tu. Zobaczcie, że my atakujemy piona. Zaraz będziemy też atakować tu, będziemy atakować tu.
Kurwa, misklik! C6 miało być!
Po hetman D6 najczęstszym ruchem, który ja widziałem, jest albo ruch skoczkiem Tu, mimo że to podwala piona, tak ludzie grają, albo po prostu skoczkiem na pole D7. Co gramy po skoczek na pole D7? Tutaj gramy wspominane wcześniej, które w tej chwili działa, hetman B3. I zobaczcie, mamy dwa ataki. Dwa ataki. Pierwszy atak to jest atak po tej przekątnej na skoczka i na szacha. Więc mamy tutaj jeden atak po linii tutaj, w białych polach, i drugi atak po tej linii, nie? Więc taka roszada w tej chwili, aby bronić tego pola, podwala skoczka. Podwala skoczka i tutaj już mamy zupełnie równą pozycję, bo odbiliśmy skoczka. Czarny ma strojone piony, czarny ma gońca, który cały czas nie wychodzi. Co jeszcze może zagrać czarny? Bo zobaczcie, że tutaj ruch broniący zarówno te pole i te pole to jest skoczek H6. Skoczek H6, który raczej nie zostanie wam zagrany. Kolejna linia to tak jak Radowid wspomniał, można zagrać hetmanem na A5 z szachem. My wtedy zasłaniamy się pionem. Uwaga, zasłaniamy się pionem. Dlaczego? Ponieważ chcemy, aby hetman miał wyjście na pole B3 w jednym ruchu. Wtedy miał w dwóch ruchach, a teraz dzięki tempu, które zyskaliśmy, mamy wyjście w jednym ruchu. Prawda? Tutaj najczęściej zobaczycie od strony oponenta ruch hetman na pole F5 i właśnie w tej chwili możemy wyjść hetmanem na B3. Możemy wyjść hetmanem na B3 i też atakujemy w dwie strony. I jeszcze jeden wariant z, co jest według mnie najlepszą odpowiedzią, chociaż silnik to tego nie promuje, ale według mnie jest najlepszą odpowiedzią, bo wprowadza najwięcej dymu oraz wyprowadza tego biednego czarnopolaka, to jest ruch E5. E5. Bardzo dobry ruch, nie chcemy tego bić, żeby nie wymieniać hetmanów. Najlepszym ruchem jest tutaj oczywiście hetman D3 z atakiem tu, ale powiedzmy sobie szczerze, hetman wyjdzie albo na pole D6, albo na pole F6 i tutaj biały ma już trochę ciężej, no nie? Bo zaraz wyjdzie goniec, zaraz wyjdzie skoczek, zaraz wyjdzie kolejny skoczek. Czarnemu nawet uda się zroszować i mamy tu lekkie problemy. Dobrze, zobaczmy kolejną partię w Gambicie Szopa na 1500 elo zagrana w bulecie. Tak, wychodzimy. Goniec C4, oponent zagrał skoczek F6, my wyszliśmy hetmanem na D3, zła scena, zła scena. I zobaczcie, że tutaj grałem to już bardzo dawno temu i co zagrał mój oponent? Mój oponent tak bardzo się bał tej pozycji, że po 16 sekundach zastanowienia zagrał król na D7. Król na D7, bo nie wiedział, co grać zupełnie. Dalej zbiłem. Tutaj powymienialiśmy figury i w tej pozycji to już go tutaj niszczyłem. Zagrałem fajną roszadę, wjechałem mu hetmanem do obozu i go zamatowałem. Dobrze, zobaczmy kolejną partię. To jest pierwszy raz, kiedy zagrałem Gambit Szopa na streamie, z tego co pamiętam.
I zobaczcie, że tutaj jeszcze nie wiedziałem, że gra się ten goniec na C4, ale warianty zostały przez nas wykorzystane tak czy inaczej w bardzo podobny sposób. W bardzo podobny sposób. Król został ściągnięty i tutaj poświęciłem dwie figury, żeby wygrać hetmana. Co prawda silnik tego nie pochwala, ale szachy to gra praktyczna. Zagrałem tutaj poświęcenie gońca, wieża bije, wygrana hetmana. Tutaj oddałem figury, zostaliśmy z hetmanem na dwie lekkiej wieże, co mimo wszystko jest promowane dla białych. Dalej. Partia na portalu Lichess z użytkownikiem Drewniak25. Drewniak25 możecie go kojarzyć. Zawodnik 2400 bodajże na czeską. Co zagrał w tej pozycji? Skoczek D7. Po ruchu grożącym matem w jednym zagrał hetmanem na A5. Obroniłem się. Hetman F5. Ja wszedłem hetmanem na B3. Tak jak wam mówiłem, hetman B3. Nie wymieniamy hetmanów. Poszedł skoczek, deroszacja, król tutaj, hetman na pole B7 bicie. Tutaj Drewniak zagrał niedokładnie, ponieważ wtrącił, błędnie wtrącił hetmana na E4. Ja zagrałem król na F1 i tutaj błąd ze strony Drewniaka największy. Znaczy błędem było po prostu danie szacha na E4. Próbował się ratować, ale tu gramy goniec A5 i partia została poddana, bo zobaczcie, że jedyny legalny ruch ze strony czarnych podwala wieżę, po biciu król tu, bijemy piona, zgarniamy jeszcze kolejnego skoczka i tutaj białe niszczą. Zobaczmy kolejną partię. Kolejna partia jest z nie wiem kim, ktoś, kto przyjął po prostu moje wyzwanie. Zobaczmy, co poszło. A, poszło znowu. Król na pole D7. Dlaczego? Bo czarny nie wie, co grać. Czarny nie wie, co grać w tej pozycji. Boi się wszystkiego. Zagrał król na D7. No i zobaczcie, że tutaj nie było co zbierać bardzo szybko, bo w tej pozycji po prostu zbiliśmy skoczka. Mogłeś na C6 bić hetmanem, a analizowałem to i chyba nie mogłem. Zobaczmy. Po biciu hetmanem tutaj, jak on się zasłania, to co? No właśnie, skoczek C7 jest. Bo oczywiście Radowid dobrze zauważył, że jakby tutaj zbił, no to wchodzi Bodensmate, o którym już wspominałem, ale czarny nie jest zobligowany tu bić i po odbiciu tutaj może się po prostu zasłonić. Natomiast tutaj po prostu wzięliśmy darmową figurę, a to, że zbił, no to doprowadziło do mata, tak? No bo tutaj przeciwnik poddał, ale to jest nieunikniony mat w jednym. Teraz partia, którą przegrałem. Partia, którą przegrałem, zobaczcie, z widzem, który ma 2200 ponad, z wyindywidualizowanym to jest partia.
I zobaczcie, że tutaj właśnie poszedł ten sam wariant co z drewniakiem, tylko że w tej pozycji było szybciej zagrana roszada, ale wyindywidualizowany podwalił skoczka na polu G8. Został zbity i to już była równa pozycja przez większość partii. Ale partia się zakończyła w taki sposób, że po prostu podwaliliśmy hetmana. Najpierw ja podwaliłem hetmana, najpierw on podwalił hetmana, czego ja nie zauważyłem. Tak, podwalił tu hetmana, a potem ja podwaliłem hetmana. I ostatnia partia, również z wyindywidualizowanym. Tak samo bardzo ciekawa. Poszedł bardzo podobny wariant, deroszacja króla. Wymieniliśmy lekkie figury. I tutaj próbowałem go rozjeżdżać wieżami. Zobaczcie, że tu bardzo ładnie wchodzą wieże na pole C3. Pierwsza wieża i druga wieża. W tej pozycji wyindywidualizowany dobrze zauważył, bo potem analizowałem tę partię, że tutaj najlepszym ruchem jest po prostu poświęcenie hetmana. Mam nadzieję, że materiał z YouTube trafi do reporterów Uwaga TVN i ktoś pomoże temu człowiekowi. Kończąc temat Gambitu Szopa, jeśli ktoś jest nieusatysfakcjonowany, że nie przedstawiłem tego wystarczająco merytorycznie, pragnę zauważyć, że mam marne 1900, nawet nie, na Chesscomie w Rapidach. Nie jestem dobrym szachistą, nie jestem utytułowanym szachistą. Staram się, próbuję tworzyć, próbuję grać agresywne szachy. Wychodzi to czasem pokracznie, czasem całkiem dobrze, jak sami widzicie zresztą. Gambit Szopa nie jest poprawnym gambitem. Podkreślam, że najlepiej grać go na bulletach, na blicach, raczej nie, na pewno nie na rapidach i klasykach. Powinieneś to powiedzieć na początku, to by ludzie życia nie tracili na oglądanie. On <laughs> nagrywa od końca. No dokładnie tak. Dziękuję wam. No i co? Życzę wam dobrych partii w Gambicie Szopa. Siema.